Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog będzie poświęcony naszemu słonecznikowi. Chciałbym Wam tutaj pokazać, jak go tutaj podajemy krowom, jak go mieszamy ze zbożem. Bo było kilka pytań odnośnie tego, jak w ogóle wygląda sprawa z żywieniem słonecznika przy krowach mięsnych. Także ten vlog będzie właśnie temu poświęcony. Tutaj, jak widzicie, już słonecznik sobie przywiozłem. Nie, na dworzu nie nagrywam ze względu na to, że jest taki po prostu wiatr, że nie byłoby mnie słychać, nie byłoby sensu. Ale wracamy do tematu vlogu. Tutaj mamy słonecznik. W tym roku no niestety u nas słonecznika nie było dużo ze względu na to, że bardzo dużo nam dzikie zwierzęta wytłukły i gołębie od sąsiada powybierały. Niestety. Ale na ten rok już sobie takie działki upatrzyłem, że raczej z tym nie powinno być problemów. A więc tak, słonecznik mieszamy z naszą mieszanką. Tutaj mamy naszą mieszankę gniecioną. I gotowy produkt wygląda tak. Tutaj zazwyczaj gnieciemy w wózku. No i tutaj, jak widać, jest słonecznik, jest mieszanka. Do tego jeszcze już w finalnym tutaj etapie dodajemy troszeczkę witamin dla naszych dziewczyn, bo dziewczyny to są bardzo zainteresowane, że ja już ze słonecznikiem przyszedłem. One już tutaj by chciały. Ej, jagódka. Także jak krowy pobierają słonecznik? No krowy słonecznik pobierają bardzo dobrze. Smakuje im. Też kiedyś mieliśmy od naszego tutaj kolegi kukurydzę, bo jemu zaczęła się po prostu grzać w silosie i się bał, że będzie mu się psuła. No i żeśmy po prostu, on tak podbierał i dwóm gospodarzom jeszcze dał tej kukurydzy, żeby po prostu tego nie wyrzucić. Także powiem wam, że porównywalnie pobierają. Ja jestem zadowolony. No słonecznik na pewno mniejsze wymagania ma, jeżeli chodzi o uprawę i o nawożenie, dlatego na słonecznik żeśmy się zdecydowali. No i co? Tutaj, jak widzicie, dajemy dwie kastry dziennie, rano i wieczorem. To mniej więcej wychodzi tak, że na wózek sypiemy 3 wiaderka słonecznika, 2 wiaderka zboża, mieszamy i wychodzi na kastrę i trochę.
No i tak nasze dziewczyny dostają. No, wiem, że one powinny dostawać troszeczkę może więcej tego, ale ze względu na to, że tego słonecznika u nas nie ma dużo, także doszedłem do wniosku, że bez sensu by było na przykład, nie wiem, dać im przez miesiąc czy półtora do oporu, a później nic, to lepiej niech one dostają stałe takie dawki przez dłuższy okres czasu. To według mnie będzie dużo, dużo lepsze, a tak to one przez tam krótki okres się nachapią i koniec będzie, tak? Zboża jeszcze trochę mamy, dlatego też postanowiłem już zacząć od jakiegoś czasu dawać ten właśnie słonecznik. No naprawdę jest to roślina, jeżeli chodzi o kiszonkę, naprawdę godna polecenia. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie robił, to proponuję sobie spróbować. U nas też tutaj ja miałem takie szczęście, że słonecznik kosił nam taki bardzo duży gospodarz, który ma nowy sprzęt i on tutaj ładnie wszystko gniecie, bo jakby było po prostu przy starej sieczkarni mogłoby trochę tego dużo pozostawać. No tu też gdzieniegdzie coś tam się znajdzie, no ale to jest normalne. Ale nie ma tak, że całe czy pół czapek jest po prostu w słoneczniku, tutaj w tej pryzmie, tylko wszystko jest rozgniecione, ładnie, fajnie pocięte na drobne kawałki, tak samo jak te łodygi. No też wiadomo, że przy samej ziemi to też nie było cięte, bo to by było bez sensu. Tam przy samej ziemi to te po prostu łodygi tam nic nie mają w sobie, dlatego też żeśmy tego przy samej ziemi nie cieli. Trochę było wyżej cięte i później ja to zaorałem, bo jeszcze talerzówki żeśmy swojej nie mieli wtedy. Było zaorane, udało się ładnie zaorać, było tam też na początku sucho, później było wilgotno, ale zobaczymy, no w tym roku raczej już na tej działce słonecznika nie posiejemy ze względu na to, że po prostu tego sąsiada przylatują te gołębie, chyba że jakiś sposób na gołębie znajdę, żeby po prostu no nie wydziobywały nam tego słonecznika. Też byłem troszeczkę, powiem, zaskoczony ze względu na to, że 2 lata temu żeśmy posieli na wsi obok i też tam człowiek miał bardzo blisko gołębie, no i tak naprawdę nic nie było wybrane. Może tam troszeczkę, ale to naprawdę nie było to widoczne. No a tu było widoczne naprawdę bardzo dużo i ta chmara tych gołębi siedziała praktycznie cały czas u nas na polu, także z tym to trochę słabo. Wracając do samej rośliny, naprawdę uważam, że pasza jest bardzo dobra, godna polecenia i przede wszystkim ona jest tania. No. Tutaj trochę trawy widać, bo ja nie sypałem nic pod spód, tylko po prostu było na trawę to wysypane, ugniecione, przykryte. Dlatego tutaj trawy troszeczkę tam może się trafić.
Ale to nieważne. Także powiem Wam szczerze, że naprawdę słonecznik jest warto spróbować. No i na pewno jest to dużo tańsza pasza jak kukurydza. No na pewno nie będzie aż tyle tego słonecznika, co kukurydzy z hektara. No ale za to przy mniejszym, tym bardziej, że ceny nawozów są jakie są. No my akurat nawozów nie stosujemy, tylko obornik. Także tym bardziej uważam, że jest to dobra alternatywa w takim tym bardziej jeszcze czasie, jaki mamy. Bo też no niby troszeczkę te ceny bydła poszły w górę, ale i cała produkcja ceny też wszystkiego poszło w górę, także jest to, uważam, bardzo fajna alternatywa, tak jak już to mówiłem zresztą w tamtym roku. Ja osobiście uprawę słonecznika polecam, no i mam nadzieję, że w tym roku jak takie działki wybiorę, że po prostu uda nam się wszystko bez niczego ładnie zebrać, żeby po prostu duży zapas był tej paszy. No bo i krowy bardzo ładnie pobierają, ze smakiem zjadają, co też jest ważne. Też jest taki zapach ładny tego słonecznika. Nie ma takiego kwasu, bo tam też byłem u takiego kolegi, to nie wiem czy on dodawał coś, ale był strasznie takim kwasem było czuć od tego słonecznika. Ja to wręcz mu powiedziałem, że tam coś chyba mu się zepsuło. Ale on mówił, że jest wszystko ok. A u nas jest taki no zapach takiego po prostu no słonecznika, ładny, taki fajny jest zapach. Nie jest jakiś uciążliwy, taki no przyjemny zapach, taki jak na kiszonkę. Także tak to wygląda. Dziewczyny tu już nasze czekają, że dostaną, ale będą musiały jeszcze troszeczkę poczekać. Nie, Jagódka. A tutaj sianko dostały, to dziewczyny teraz sobie zjadają. Wy jeżeli tutaj chcecie być na bieżąco z tym, co robimy, to oczywiście zapraszam na naszego Instagrama. Tam możecie zobaczyć cały czas, co robimy. O, też tutaj na trochę teraz mniej czasu jest na to, żeby vlogi kręcić, ale mam nadzieję, że powoli, powoli tutaj wróci wszystko do normy i na wszystko będzie czas. Także ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne nasze filmy. Do następnego. Trzymajcie się.